Mm, ale spokojny poranek. Zero stresu. Chwila. Coś mi się przypomniało. <gasps> Jutro sprawdzian z historii, a ja nic nie umiem? Naprawdę? Żadnych notatek nie zrobiłam? Naprawdę? No i co ja teraz zrobię, no? Właśnie w dzisiejszym odcinku, dzisiaj się dowiemy, jak wygodniej się uczyć i ogólnie takie. No to skoro znowu przespałam naukę, to czas się ogarnąć, ale nie będę robić tego starą metodą. Trzy godziny z książką, dziesięć kaw i płacz nad mapą myśli. Dzisiaj uczymy się wygodniej, szybciej i z głową. Mam dla Was gruby zestaw tipów, lifehacków i narzędzi, które naprawdę działają. Pomodoro. dwadzieścia pięć minut nauki, pięć minut przerwy. Po czterech rundach. Większy chill. Rozbij temat na mini cele. Nie nauczę się, ca- nauczę się całej chemii, tylko dzisiaj zapamiętam kwasy i zasady. trzy. Pisz, a nie tylko czytaj. Robisz notatki ręką, to pamiętasz trzy razy lepiej. cztery. Ucz się tego, czego nie wiesz. Nie powtarzaj tylko tego, co już znasz. To miłe, ale bez sensu. pięć. Ucz innych. Albo gadaj do lustra, albo gadaj do roślinki, albo gadaj do psa. Nie wiem, to co ci się wymyśli. Mózg naprawdę kocha tłumaczenie. sześć. Zmieniaj formę. Czytaj, słuchaj, oglądaj, rób fiszki, żeby nie było nudy. siedem. Rozpoznaj swój styl wizualny, rób mapy myśli. Słuchowy, gadaj i nagrywaj. Kinestetyczny, ucz się w ruchu. Co? Ale jak? To przecież, przecież nic, nic z tego się nie nauczę. Masz rację. Do tego jeszcze Ci polecam świetną aplikację, która naprawdę Ci pomoże i w ogóle. I tutaj wjeżdża Gizmo A I. Mój ratunek, mój coach, mój nerd w kieszeni. Darmowa aplikacja na iOS i Android. Wrzu- Wrzuć pytanie, tekst, cokolwiek. Możesz jeszcze dodać jakieś notatki swoje, a ona wyjaśnia jak nauczyciel, robi quiz, tłumaczy trudne rzeczy, jakbyś miał dziesięć lat. Zero spiny, tylko konkret.
Teraz powiem Wam tipy do nauki języków, bo no czemu nie? jeden. dziesięć słówek dziennie to trzysta na miesiąc. Nie potrzebujesz kursu za osiemset złotych. Ustaw telefon po angielsku, francusku lub w tym języku, albo ten język, który się uczysz. Codziennie uczysz się mimochodem. trzy. Oglądaj Netflixa z napisami. Najpierw w oryginale, potem z tłumaczeniem. cztery. Mów na głos, nawet jak jest, nawet jak źle. Liczy się odwaga, nie perfekcja. pięć. Mów, nie. Ucz się przez kontekst, nie listy. Zamiast apple równa się jabłko, powiedz I eat an apple every day. Teraz wam powiem lifehacki do matmy, bo nikt jej nie rozumie tak dobrze. jeden. Kolory. Jakby inny kolor do danych, inny do wzorów, inny do wyników. Możesz to zrobić tak właśnie w swoich notatkach. dwa. Wzory. Pisz na osobnej kartce. Wzory pisz na osobnej kartce. Codziennie przeglądaj. trzy. Nie pamiętasz wzoru? Rozrysuj sytuację. Często kliknie samo. cztery. Rozbij duże zadanie na małe kroki. Nie szukaj wyniku, szukaj najbliższego działania. pięć. Zrób zadania z odpowiedziami. Sprawdzaj, ucz się na błędach. sześć. Zrób ściągę, nawet jeśli jej nie użyjesz. Samo robienie to nauka. A teraz Wam powiem błędy, które robimy przy nauce. jeden. Przeczytam jeszcze raz. Nie. Lepiej przetłumacz na swoje słowa. dwa. Nauka po nocach. Nie. Twój mózg po dwudziestej trzeciej to dosłownie ziemniak. trzy. Brak planu. Trzy godziny bez celu. Trzy godziny. cztery. Brak planu. Trzy godziny bez celu równa się trzy godziny stracone. pięć. Uczenie się tylko na pamięć. Bez zrozumienia równa się zero punktów, jeśli zmienią treść pytania. No dobra, teraz serio, lecę się uczyć. Wygodnie, z planem, z Gizmo A I i bez łez. No chyba.
Jeśli chcesz się uczyć szybciej, bez męczarni, to serio, sprawdź Gizmo A I. Działa za darmo, tłumaczy lepiej niż niektórzy nauczyciele i nie krzyczy, że nie masz pracy domowej. Zostaw suba, łapkę i napisz w komentarzu, z jakiego przedmiotu mam nagrać kolejne tipy, bo mogę Wam pomóc przetrwać niejedną klasówkę.